Żulfołak to żul, który w jakiś sposób wyżłopał dobrej jakości alkohol. Chcąc więcej, przemienia się w żulfołaka. W tej postaci jest niebezpieczny i niemalże niepokonany. Aby go pokonać, należy w sprytny sposób wlać do drogiej butelki tanie winko. A kiedy dowie się, że został oszukany, odmieni się z powrotem w żula. Nigdy nie bierz w środku lasu samotną skrzynkę z pełna zawartością dobrego piwa. To może być skrzynkopiw, który czeka na naiwnego człowieka, aby go zabić i przerobić na mielone. Gulgul to przeklęty umarlak żul, który zmarł, a po śmierci pozostawił niewypitą amarenkę. Atakuje pijanych, mając w nadziei, że znajdzie przy ofierze choć jedną pełną buteleczkę alkoholu. Żłopoliszek za życia osoba, która nie tknęła alkoholu nawet w cukierkach, ale obraziła starą kobietę będącą wiedźmą. Rzucała na człowieka klątwy, gdzie w nocy o północy zamieniał się w żłopoliszka, który ten żłopał alkohol różnego kalibru, a następnie znosił czarne jaja, które śmierdziały rozlanym spirytusem i przyciągały pobliskie żule. A kiedy pijaków było nieco, wykluwały się pisklęta i pożerały pechowców i rosły jak grzyby po deszczu. Aby zdjąć klątwę, należy stłuc butelkę na jego dziobie. Jednak trzeba uważać na jego wzrok, gdyż jak ofiara na niego się spojrzy prosto w oczy bestii, staje się pijana i to tak pijana, że się przewraca i może mieć uczucia wymiotne. Grzybowy książę tylko prawdziwi grzybowi weteranie wiedzą o jego istnieniu. Pojawia się za krzaków i pokazuje grzybiarzom miejsce, gdzie rosną cudowne okazy grzybów, jednak w zamian chce kubeczek mocnego bimberku. Pierdeniks to ulotny ptak, który pojawia się po zjedzeniu legendarnego kebaba. Straszy smrodem każdego, kogo spotka i biada temu, kto go spotka jedząc zwykłego kebaba. Przy takiej okazji nakłada na postać klątwę faraona. Młody człowiek, który wychodził na grube imprezy i chlał do nieprzytomnego, a później żygał jak kot tak długo, że wkrótce zmarł, przemieniał się w kamiennego demona żygacza. Głodował na smak alkoholu i za każdym razem, kiedy napił się choć jedno i to małe piwko, natychmiast i bardzo boleśnie wymiotował. To straszna klątwa, w jakim ciążyła potwora. Aby uwolnić go od klątwy, należy mu podać piwo bezalkoholowe. Pierogozaur to potwór magiczny stworzony przez łakome wiedźmy. Służą nie tylko jako pożywienie dla pań, ale i też pełnią funkcję psa ochroniarza. Zakąsiak to dobry duszek zabaw. Kiedy słyszy śpiewy i widzi tańce i hulańce, z miłą chęcią się przyłącza do zabawy. Dzięki swojemu czarodziejskiemu workowi wyciąga zakąski do wódki. Wódkonica to baba wody, która ta powstaje po wylaniu, bądź w wypadku rozlania wódki na zwłoki kobiety, która za życia nie dała pić mężczyźnie dobrego trunku. I tak ten potwór jest rzadkością.